Sam na sam. O czym rozmawiali Biden i Macron znak zapytania. USA wróciły. Joe Biden po spotkaniu z Emmanuelem Macronem. Stany Zjednoczone wróciły, oświadczył prezydent USA Joe Biden w sobotę na dwustronnym spotkaniu z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem przy okazji szczytu G7 w Kornwalii. Unię Europejską określił jako kręgosłup NATO. Przywódca USA spotkał się też z kanclerz Niemiec Angelą Merkel. Po pierwsze uważam, że Unia Europejska jest niezwykle silną i pełną życia organizacją, która ma wiele wspólnego ze zdolnością Europy Zachodniej nie tylko do radzenia sobie z problemami ekonomicznymi, ale i do bycia kręgosłupem i podporą NATO, podkreślił Biden podczas spotkania z Macronem. Francuski prezydent mówił o gotowości Bidena do współdziałania z sojusznikami. Pokazuje pan, że przywództwo oznacza współpracę, dodał, zwracając się do amerykańskiego przywódcy. Sprawy dobrze się układają, nadajemy na tych samych falach, zaznaczył amerykański przywódca. Biden spotkał się także z kanclerz Niemiec. Rzecznik szefowej niemieckiego rządu Steffen Seibert powiadomił o rozmowie na Twitterze, ale nie ujawnił poruszonych tematów. Merkel w połowie lipca uda się z wizytą do Waszyngtonu.